Witajcie, moi drodzy, dzisiaj. Otóż wiecie, tak na prośbę jednego z widzów nagrywam dzisiaj, wiecie, Warszawę. Bisa na razie, wiecie, nie nagrywam, bo ja wiem, że dużo bisiarzy tutaj jest i wypadałoby coś nagrać. <clears throat> Akurat, wiecie, to akurat teraz nie mogę, ale bądźcie dobrej myśli, bądźcie dobrej myśli. No tak, jest to oczywiście Warszawa. Udało mi się, wiecie, troszeczkę ogarnąć ten garaż. Troszkę mi się udało, ale tylko troszkę, bo to jest, wiecie, to jest normalnie tragedia tutaj. Warszawa wygląda w tej chwili tak. Co my tutaj mamy? Mamy, zobaczcie, no usunąłem oczywiście podciąg. Póki co rządzą tutaj pająki niestety. Tak, jest usunięty oczywiście podciąg. No, trzeba, wiecie, odtworzyć całą podłogę, tak jak tutaj mniej więcej. Przez całą długość trzeba odtworzyć tą część podłogi, która łączy się właśnie z podciągiem i tworzy, wiecie, taki profil zamknięty tutaj. W zeszłym roku właśnie. W zeszłym roku, słuchajcie, założyłem, to było w zeszłym roku, założyłem błotnik. Tak to wygląda oczywiście. No, oczywiście on jest przyspawany punktowo, tak jak powinno być. Generalnie to, wiecie, fabrycznie to jest zgrzewane. <clears throat> Założyłem błotnik, założyłem nadkole tutaj, to zewnętrzne. Tak to wygląda tutaj. Może, wiecie, jakaś robota specjalnie nie powala. Tylko zrobił się taki, wiecie, problem tutaj. O, tu jest ten problem. Otóż widzicie, no nie pokrywa nam się po prostu z pasem. Widać to jest tutaj. Tu jakoś jeszcze jest w miarę, a tutaj się z tym pasem kompletnie się nie pokrywa. Coś tam pokombinuję. No bo wiecie, ja nie chcę tutaj oczywiście szpachli kłaść. Można by to było wycynować. Coś pokombinuję, nie? Zobaczymy. Tak to wygląda w środku. Tak to wygląda w środku. Roboty jest co niemiara przy tym jeszcze. A, no właśnie, chciałem pokazać, jak wyglądał tutaj podciąg, który był założony przez poprzedniego właściciela. Gdzieś tam, wiecie, pokazywałem, jak ten podciąg wyglądał. Tak wygląda podciąg, słuchajcie, zobaczcie. <clears throat> To jest oczywiście podciąg domowej roboty z grubej blachy. Bardzo grubej blachy. To było robione na jakiejś giętarce. Wiecie, to jest taki podciąg job twój raz. Dosłownie. No widzicie, właśnie tak podciąg tutaj wchodzi w tym miejscu.
Tam oczywiście jest dalsza jego część, taki narożnik jeszcze. Mam do Was właśnie pytanie takie jedno, bo pewnie jakiś fachowiec się znajdzie. Otóż, jak wiecie, należy wykonać takie właśnie zagięcie tutaj, połączyć dwa profile. Ten od podłogi i ten od podciągu. A co jeśli można byłoby to, wiecie, złączyć na taką zakładkę, nie? Można powiedzieć na taką zakładkę, żeby to złączyć. Czyli wiecie, blacha na blachę, bez tego zaginania tutaj. Wiecie, ja nie mam giętarki, a wygięcie tego jest naprawdę problematyczne. Naprawdę jest problematyczne. No i takie właśnie jest pytanie, czy można w ten sposób zrobić, wiecie, podciąg, nie? Tutaj. Mi się wydaje, że raczej chyba nie. Ja z tamtej strony tak zrobiłem, ale no, chyba popełniłem błąd. Czy tak można właśnie zrobić podciąg? Oczywiście to jest w tej części tutaj, wiecie, to gdzie korytko jest, nie? Później już jest tam normalnie wszystko zrobione. Wiadomo, że to nie będzie tak... Wiadomo, że to połączenie musi być tutaj w tym miejscu dość sztywne, żeby to, wiecie, żeby to sobie fajnie pracowało. To w pewnym sensie, wiecie, przynosi jakieś tam obciążenia. No można powiedzieć, że to jest element, wiecie, nośny karoserii. Więc on wpływa oczywiście na pracę karoserii. Usztywnia ją tak naprawdę tutaj. No mam tutaj przecież drzwi są zamocowane, jest słupek. Właśnie ten słupek też oczywiście go przygotowałem do usunięcia. On jest tutaj oczywiście pocynowany. O, tu chyba gdzieś było widać tutaj to łączenie. Gdzieś tu jest, to jest wszystko cyna oczywiście. Ten profil cały to jest cyna. Czyli wiecie, zamiast szpachli, wiecie jaka szpachla jest. Ta szpachla to się raczej do takich rzeczy nie nadaje. W miejscach, gdzie właśnie są przynoszone jakieś, wiecie, obciążenia, no to szpachla wiadomo, że zacznie pękać. Cyna jest no, bardziej elastyczna. Słuchajcie, dobra. A i co jeszcze zrobiłem tutaj? Zdjąłem zawieszenie. Zdjąłem zawieszenie tylne. Tak to wygląda. No oczywiście, wiecie, tu pajęczyny są w cholerę. Założyłem ten podciąg tutaj. Ten podciąg jest tutaj założony. Już zaczęła korozja wychodzić. Dobra, to się później wyczyści. A, tak to wygląda. No jest kupa roboty jeszcze. A i tak, i właśnie. To są resztki słupka tego tutaj. Tej części, wiecie, wewnętrznej, która się łączy tutaj właśnie z tym podciągiem. To jest schowane oczywiście w progu. No jak widzicie, to jest sito. Trzeba to było odtworzyć, mniej więcej.
Mniej więcej. Zrobiłem coś takiego. To jest oczywiście jeszcze nieskończone. Takie coś zrobiłem. Jeszcze trzeba będzie przy tym troszkę posiedzieć. Może trzeba będzie zrobić od nowa. Nie wiem, zobaczymy. No i co? I słuchajcie, i sam most jeszcze wam pokażę. No i tutaj słuchajcie, mamy most. Most od Warszawy. Dobra, jako nie będę dotykał może. No tak wygląda właśnie most zdjęty. Można robić bicki. Można, jak ktoś ma powera, to zrobi spokojnie. Nie jest jakoś potwornie ciężki, ale no jest do otwarcia tak naprawdę ten most. Trzeba go otworzyć. Przejrzeć oczywiście cały mechanizm tutaj. Tu w tych mostach nie było simmeringów. Było coś w rodzaju takiego materiału, jak to się nazywało. Jak to się nazywał ten materiał? Wiecie, o co chodzi, nie? Warszawiarze wiedzą. Od strony koła nie było simmeringów. W tamtym czasie chyba takie coś nie było znane, chyba w samochodach u nas, przynajmniej w Polsce. To jest oczywiście tak, tak jak zresztą w silniku, gdzie nie mamy oczywiście simmeringa z tyłu, tylko mamy takie uszczelnienie na sznur. To jest, wiecie, to jest porażka po prostu. To jest po prostu porażka. Miejsce, gdzie po kilkuset kilometrach zaczyna po prostu cieknąć olej. No ale no takie były konstrukcje wtedy, wiecie, no to... No chciałbym to czymś zastąpić oczywiście, simmeringiem najlepiej. Nie wiem, czy się takie coś da znaleźć, takie coś, nie wiem, jak to jeszcze nie rozbierałem silnika. Więc nie wiem, jak to wygląda. Dobra, w każdym razie most wygląda w tej chwili tak. Nie będę tak przyciągał. Jest, wiecie, do zrobienia. Oczywiście tak, tu wigry stoi też. Piękne wigry do zrobienia też stoi. A wiecie, a ja tak naprawdę nie mam za bardzo czasu na to, żeby to robić. A właśnie. Resory. Słuchajcie, teraz żeby zrobić resory do Warszawy. Tu w tym resorze jest 9 piór. Jestem ciekaw, ile takie coś kosztuje tak naprawdę, bo nie wiem. Moje resory są oczywiście do... No nie, one się już nie nadają do założenia, są poprzecierane. To będzie nawet widać, bo tu mam jednego rozebranego. Popatrzcie sobie tutaj. Resor. Tu widać, jest wytarte. Słuchajcie, to wszystko jest powycierane. Jeszcze mi jednego kawałka brakuje chyba. Dobrze ja mówię? Chyba tak. Tak, to chyba będzie 10 piór. No tu jeszcze jeden kawałek chyba był.
No słuchajcie, to jest, wiecie, jedna wielka korozja. Oczywiście to nie jest jeszcze cały ten resor. No i tak się zastanawiam, żeby to, wiecie, żeby to dorobić. Jaki to jest koszt tak naprawdę tych resorów, bo wiecie, dzisiaj to wszystko poszło w górę niemiłosiernie. No te wszystkie, wiecie, usługi i produkty. Także podejrzewam, że takie resory można było zapłacić, nie wiem, 800 zł za dorobienie obydwu. Tak dzisiaj to może być drugie tyle. Obawiam się. A chciałbym, wiecie, po prostu zrobić ten podciąg tutaj. Chciałbym to, wiecie, zacząć, żeby ją po prostu postawić na koła, bo chcę tutaj, wiecie, bisa przyprowadzić tak naprawdę. No, żeby dla bisiarzy coś ponagrywać tutaj, no bo mogą się, wiecie, czuć zawiedzeni tym, że no nie nagrywam nic tak naprawdę. Nie ma za bardzo, wiecie, czasu. No i tak to właśnie generalnie teraz Warszawa w tej chwili wygląda. Później będzie jakaś ewentualna kosmetyka, czyli wiecie, no co może być? Podszybie oczywiście. To podszybie oczywiście, zobaczcie, tu są dziury. Więc tam już w ogóle jest totalna dziura. Tam jest totalna dziura. Przednie, na całe szczęście przednie podszybie jest w dobrym stanie, nie ma tam, wiecie, jakichś tam dziur, ognisk korozji. Tu oczywiście, zobaczcie, podłoga była. Podłoga była oczywiście łatana. Tak sobie, wiecie, na zakładkę, blacha na blachę. Czymś tam to było zabezpieczone. Także wiecie, no to chyba w sumie wszystko na dzisiaj. O, dobra, pokażę wam jeszcze tam z spodu. Nie przestraszcie się, bo tu jest tragicznie po prostu. Słupek jest do odtworzenia tutaj dół. Ale to mówię, to jest prawie kosmetyka. To jest, wiecie, prawie kosmetyka. W sumie to byłoby wszystko na dzisiaj. Także zapraszam oczywiście osoby, które są zainteresowane Warszawami, to do komentowania. No i wiecie, tej porady tutaj naprawdę, bo ja bym oczywiście chciał sobie to usprawnić i nie robić tego, wiecie, zagięcia tutaj przy tym, czyli wiecie, tego, żeby nie zaginać, tylko po prostu zrobić, połączyć blachę z blachą na płasko. Tylko uważam, że to nie jest dobry pomysł, bo jeżeli to było zrobione fabrycznie, tak zaprojektowane, to tak powinno być. Z tamtej strony popełniłem błąd, to się przyznaję od razu. Także dobra, pozdrawiam warszawiarzy na dzisiaj. No i to byłoby wszystko chyba dzisiaj, no. Raczej wszystko dzisiaj. Także cześć. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia wkrótce.